Wszyscy kochamy Dudę. Dudę. Duda tysiąc do zera wygrywa. Duda, Duda, tylko Duda.
Krzysztof Piątek piłkarzem Herthy Berlin.
Hurra!
To zadanie będzie miał mega trudne, uważam.
Hurra!
Cała uwaga będzie się skupiała na Krzysztofie Piątku, jak on sobie będzie radził.
Duda.
A Jarosław Niezgoda w Portland Timbers.
Legia go sprzedaje, bo Legia musi z czegoś żyć. Klub nie stać, żeby utrzymać drużynę na średnim poziomie europejskim.
Dobre występy polskich juniorów w Australian Open.
To jest bardzo dobry wynik, bardzo jestem zadowolony i teraz jeszcze trzeba się postarać, jeszcze jeden mecz.
Ale nie tylko o tym w sportowym podsumowaniu dnia Andrzej Janis.
Dobra.
Zapraszam.
Kronika sportowa.
Występujący do tej pory w A C Milan Krzysztof Piątek został piłkarzem Herthy Berlin. Nie podano szczegółów finansowych.
Także Dudę wszyscy kochamy. Tylko Dudę.